Cześć, witajcie, ja jestem Awocado i dzisiaj jesteśmy na nowym update'cie. To jest naprawdę taki krótki filmik, co się zmieniło teraz, bo po prostu planuję nagrać live'a. Więc widzowie, bez dużego przedłużania zaczynamy. Mam nowy plecak. Ten plecak naprawdę bardzo ładnie wygląda. Oczywiście wyenchantowany na maksa, on będzie miał wtedy 21 milionów, ale gdy macie na przykład tego tutaj skina, który jakimś cudem jeszcze nie wygasł, więc to jest bardzo dziwne. W sumie jajka to samo, ale jajka to naprawdę fajnie, że to przedłużyli. Ogólnie jak jeszcze nie nagrywałem, to udało mi się zdobyć wszystkie rodzaje tych, po prostu no wszystkie, oprócz tego, tu mi tylko brakuje. Co tu jeszcze mogę więcej mówić? Na pewno sobie musicie pozbierać, bo tutaj mam takiego nowego peta. To jest Bucket of Shields, bardzo dziwna nazwa. I jeszcze tego Monstera, najnowszego peta. I teraz mi jest po prostu tak smutno, bo ten Dog Cat to jest w sumie już no bezużyteczny. Dark Berserkeri i Astra Hydra już do niczego. To samo Hexarium. Jest to po prostu coś niesamowitego. Nie wierzę po prostu. No i mamy kozackie, kozackie, naprawdę kozacki miecz. XD, to jest naprawdę miecz. Riptide. Ore Duplicate to dobra, nie muszę wam tłumaczyć, wszystko na maksa, idziemy po prostu na kolejną mapę. Planuję tutaj, dzisiaj mi się udało zdobyć jeszcze jednego Patriotic Stara i planuję sobie zrobić jednego Shiny. Mam, jak widzicie, 70 spinów, na pewno z tego zrobię odcinek, albo po prostu na live będę otwierał. Space Travel i tutaj niestety jest Limited Time, Summer Fair, niestety jest Limited Time, więc no troszeczkę już tego nie będzie. Dlaczego to nagrywam? Bo o tej porze, a nie innej. A, nie zdążyłem. Jak widzicie, tutaj możecie zgadywać pety. Tu jest Hexarium i dostaję tikety. 403 punkty. To są tikety. Koło Diabelski Młyn to się chyba tak nazywa. Możecie sobie usiąść i możecie sobie tak fajnie iść w górę. To jest po prostu, podziwiam was, że wy coś takiego zrobiliście. Jeszcze te animowane balony, jak cały czas idą w górę. Tutaj możecie sobie pokopać, ale no sobie pokopcie sobie, ale ja tam po prostu nie chcę mi się. Tutaj jest ten Bucket of Shields, na pewno uzbieram tego jeszcze, czekaj, 75 tysięcy tych ticketów, bo ja chcę sobie to zrobić na shiny, bo podejrzewam, że to będzie mocarne. Ja jestem ciekaw, co tu będzie takiego, bo to jest challenges. Drugiego dnia będzie coś kolejnego, to będzie naprawdę bardzo fajne. Tutaj możecie sobie łowić rybki, jak widzicie, jest Claim Reward i to jest główny specjal tego odcinka, że odbiorę o tego nowego peta. To mi zostało ostatnie do wydropienia. Oktobus, bardzo fajne, bardzo fajne pomysły, bardzo fajne rybki. W ogóle super jest to, że tutaj axolotla dodali. O, i widzicie tikety, z tego się zakończył konkurs, więc odbieramy to, widzowie, bez przedłużania. Tylko włączę czat. Widzowie, Super Lucky Boost, Omega Lucky Boost i Seaside Dog Cat. Co to będzie? Co to będzie? Teraz. O kurde, ale się cieszę. Zobaczmy, jak to wygląda. Ale słodziaki! Ale fajne, ten Beach Boy taki malutki, Patriotic Star oczywiście super. Ten Monster i mam Dog Cata i tego drugiego. O, gościu też go ma. A, gościu to jest totalny tryhard. Oczywiście. Tu masz... Czy on ma? Nie. On ma tak. Blazing Phoenixy, Patriotic... Nie, to jest dwóch gości. Dobra, to nie będę wymieniał. Widzowie, możecie sobie tutaj zagrać w kółko i krzyżyk. Takie inne rzeczy. Możecie sobie też inaczej zdobywać te tikety. Tutaj oczywiście dostajecie Fishing Rod. Możecie sobie tu kliknąć i łowić rybki. Jakbym nie miał tego programu Tiny Task, to by naprawdę było bardzo ciężko. Tutaj kolorujecie sobie po prostu, możecie sobie kolorować. To jest naprawdę bardzo fajny pomysł, taki a la paintball, tylko po prostu musicie tego dotknąć. Naprawdę bardzo fajne. No i w sumie to jest specjal tego odcinka. Mamy tego Seaside Dog Cat. Naprawdę troszeczkę dziwna nazwa. Powinien się nazywać Summer. Dobra, zagramy, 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 chodź. Chodź. Kurwa. Chciałem zobaczyć, jeszcze w to nie grałem ani razu. Jeszcze tego peta będziemy próbować wydropić na live'ie, więc jestem ciekaw, co to jest. Tutaj tego monstera mam. No i po prostu mega się cieszę, że mam tego.
Ten Axolot był najtrudniejszy. A, cofło mnie. Ale 1000 ticketów dostałem. No teraz tak, dwa dog caty na moim koncie. Nowe zadania XD. Jeszcze sobie bym dokopał resztę tych wszystkich tych. Bym sobie pokopał. By było ok. Tu jak widzicie jest jeszcze Luck Event, więc to jest naprawdę bardzo fajnie, że to zrobili. Multi-Hatch. Chciałem wydać Robuxy na, żeby mieć tego Triple Hatch. To teraz bym miał na przykład 4 jajka na raz. No ale no, po prostu, no niestety nie udało się, bo... Dobra, nie będę mówił. Bo po prostu stwierdziłem, że dość pieniędzy na to wydałem. Gościu też ma bucket chili. 4. Ja sobie zrobię na shiny. Ja jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Naprawdę, jestem bardzo ciekaw. To będzie ostatni krejcik, bo nie chce mi się więcej tego otwierać. Obejrzyjcie sobie poprzednie odcinki, gdy były openingi. Teraz co było w zadaniu? Challenge. Chromita, no to idealnie się składa. Hide pet? Nie no, bardzo się cieszę, ale to nie jest taka radość, jak zdobyłem tego Dogcata. Jednak to nie jest ta radość. Teraz was troszeczkę ponudzę, się dokopiemy troszeczkę. Dzisiaj niestety odcinek solo, bo no niestety kolega Mikołaj no nie ma po prostu na razie czasu, ale jutro mam nadzieję, że się pojawi i nagramy razem odcinek, a dzisiaj na live będę miał, zastąpimy go. Jeszcze nie powiem wam kim, ale pewnie nie wiecie, kto to będzie, więc XD. Ja się boję statystyk tych moich petów, bo naprawdę. Jak już Dark Berserkery... Aha, jeszcze planuję z Mikołajem zrobić takiego deala, że dałbym mu dwa Dark Berserkery, a on by mi dał dwa Patriotic Stary. I wtedy ja bym sobie shiny tego zrobił, a on tego shiny. Ocencie w skali od 1 do 10, czy to jest dobry trade, czy nieopłacalny. Sprawdzimy, gdzie to jest. Jakiś cave. Dobra, tu jest.
Lecimy w dół. O, jesteśmy. Teraz tak. Lamineru nie chcę, ale wezmę. Tylko najbardziej mnie chyba mi to obchodzi. Ogólnie wymaksowanie tego plecaka jest coraz droższe. Więc naprawdę Infinity Backpack by się przydał, ale nie będę tego kupował. Bo po prostu nie chcę. Dobra widzowie, jesteśmy po krótkim cięciu. Mamy tutaj zadania zrobione. Tylko bym sobie je... A, okej, mamy tego trochę, więc sobie teraz otworzymy na odcinku. Tylko zauważyłem tutaj jednego pewnego buga. Tutaj tego, że zamiast gemów są tikety. To jest troszeczkę dziwne, ale błędy się zdarzają. Nic do was nie mam, twórcy gry. Więc każdy błąd... Może się popełniać błędy, ale żeby się chociaż dało grać w tą grę. Teraz chciałem sobie to otworzyć o tutaj. Ten quiz. Co to jest za pet? Ten quiz sobie naprawdę róbcie, bo to jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo, jakby to powiedzieć, bardzo zajmujące i sprawdzi po prostu waszą wiedzę. To jest naprawdę. Mi się to bardzo podoba. Możecie sobie na ławeczce usiąść. No i nie możecie. I po prostu otwieramy. Tylko najpierw busty, żebym coś z tego miał. Tu na 10 minut. Mówiłem na 10 minut. Na 5 minut. Na 10 zrób. No i otwieramy. Ciekawe, co z tego poleci. O, poszedł nam brud. Nie wiem dlaczego i jak to się stało przecież na niego. O, jakim cudem znowu brud trafiliśmy. Kurczę, mamy dużo szczęście. Ale mamy super szczęście. Dwa brudy. To jest po prostu coś niesamowitego. Ten odcinek przejdzie do historii. To szczególnie. Po prostu niesamowite. Jeszcze sobie na koniec pootwieramy troszeczkę to. Może nam poleci. Jak widzicie, tutaj mamy ja mam otwieranie dwóch jajek, więc z tego się bardzo cieszę, że dodali do góry coś takiego jak multi-hatch. Co prawda za 35 tysięcy, ale dla mnie to jest dosyć mało. Więc... Basic Guardian, o kurczę. Tego nie widzieliście, widzowie. Tego nikt nie widział.
Albo skoro chcę tego Patriotic Stara, to sobie pójdę tam. Fajnie to jest zrobione. Już prawie przez ostatnie parę dni będziemy otwierać tylko te stare, więc poświęcimy na nich trochę tego czasu. Jak poleci coś fajnego, to wam powiem. Dobra widzowie, ja już jestem po krótkim cięciu, niestety nic fajnego nie poleciało. Co mogę powiedzieć? No, na tym byśmy zakończyli odcinek. No ale zobaczmy... Ojej, o kurde. Monster nie jest jakiś super, ale jednak ten Bucket of Shields jest no lepszy. Ten Beach Boy mnie po prostu tak zadziwił, taki... Dobra, po prostu no nie mam słów za bardzo, bo no ta gra po prostu idzie do przodu, mnie naprawdę rozczarowuje pod względem tego, że po prostu z tego takiego sekreta, ten sekret jest gorszy od tego Dog Cata i tego Bucket O'Shiela. Naprawdę smutno mi jest. No dobra, no to jest wszystko na ten odcinek. Będziemy nagrywać potem live, ale fajny skin, ale fajnego skina, kurczę. Niestety to już będzie wszystko. Z takich ważniejszych rzeczy, no to wszystko powiedziałem. Aha, chodzi o to jeszcze, że jak ja łowiłem te ryby, o, cześć, jak ja łowiłem te ryby, to raczej te lucky boosty to mi raczej nie działały. Po prostu miałem dzisiaj takiego farta na rybach, że no po prostu się udało, więc no dzisiaj to będzie na tyle. Coś jeszcze z takich ważniejszych rzeczy mogę pokazać. Ogólnie, że mam tutaj prawie wszystkie indeksy. Jeszcze tylko brakuje mi tego tutaj, chyba już tego nigdy nie zdobędę. To sobie zrobię i to sobie zrobię. Na pewno. Dobra, to na razie. No i pa pa.